Witam. Kiedy w tysiąc siedemset czterdziestym umarł król pruski Fryderyk Wilhelm pierwszy, a tron objął jego niespełna trzydziestoletni syn Fryderyk Wilhelm drugi, obejmował on w miarę sprawne państwo, rozłożone jednak dość niefortunnie i rozdzielone, jeżeli chodzi o swoje części, Pomorzem. Dodatkowo państwo nazywane często w rejonie dosyć pogardliwe państwem lasów i wydm. Państwo, które nie miało jakichś takich szczególnie bogatych obszarów, natomiast miało sprawną armię i młodego oraz ambitnego władcę. A te dwa elementy tworzyły kombo, które stanowczo miało się okazać zagrożeniem dla wielu sąsiadów Prus w drugiej połowie osiemnastego wieku. Ale tutaj Fryc dopiero zaczynał. Niemniej od samego początku wykazał on sporą inicjatywę i zdolności. Kiedy to w tym samym roku tron cesarstwa opustoszał, a następnie na tronie miała zasiąść Maria Teresa, zgodnie z przyjętą wcześniej tak zwaną sankcją pragmatyczną, Fryderyk postanowił wykorzystać tę okazję. Zażądał, aby na mocy traktatu zawartego, uwaga, w połowie szesnastego wieku, cesarstwo oddało Prusom Śląsk. Sprawa ta była dość skomplikowana prawnie i była tak naprawdę pretekstem. Dla Prus bowiem Śląsk stanowił wymarzony cel. Był prowincją ludną, bogatą, dobrze zorganizowaną i, co ważne, prawie w ogóle niebronioną. Cesarstwo bowiem, skupione na wojnach z Turcją i pewne swojego bezpieczeństwa na północy, zaniedbało wojskowo ten obszar. To zaniedbanie miało się okazać tragiczne w skutkach, co pokazała wojna śląska, w której to armia pruska dowodzona przez Fryderyka Wilhelma drugiego zadała zdecydowaną klęskę wojskom austriackim i po raz pierwszy w tym okresie Europa miała usłyszeć o wyborowych pułkach fryderycjańskich, które miały stać się podstawą piechoty pruskiej, będącej postrachem pól bitewnych drugiej połowy osiemnastego wieku. Gra Krwawe Pola Mollwitz dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku była trzecią grą autorstwa Sławka Łukasika, wydaną w ramach jego systemu, w ramach wydawnictwa Strategemata. Chociaż wiem, że sam Sławek nie lubi za bardzo mówić o tym, że jest to jego system, ponieważ poszczególne gry różniły się od siebie, to trzeba przyznać, że po kolei Krwawe Stepy Krymu, a następnie Farmerzy versus Imperium zawierały, zawierały bardzo podobne elementy mechaniki związanej z rozstrzyganiem walk, aktywacją i tak dalej. Oczywiście zasady te się zmieniały. W Krwawych Stepach Krymu Sławek poszedł na całość. Stworzył chyba jedną z najbardziej skomplikowanych gier, jakie powstały w, w Polsce. Myślę, że spokojnie mogącą stać na jednej półce z Ostrołęką Ryśka Kity czy bitwami drugiej wojny światowej Wojtka Zaleskiego, przy czym pod pewnymi elementami Sławek tutaj przebił nawet ich, tworząc na przykład bardzo interesujący i moim zdaniem ciekawy, ale jednocześnie rozbudowany i chyba przekombinowany ostatecznie system dowodzenia. Jednakże to muszę Sławkowi oddać, że jego gry ewoluowały. Od czasów Krymu do Mollwitz pojawili się jeszcze farmerzy, w których już kilka elementów zostało zmienionych. Powiedziałbym, niektóre uproszczone, niektóre zmienione, a w Mollwitz dodatkowo zmieniono wiele rzeczy. Po pierwsze, mówimy jednak o bitwach, które rozdzielało blisko sto pięćdziesiąt lat, a po drugie o tym, że autor jednak starał się, aby jego gry stanowiły balans pomiędzy symulacją historyczną, a po prostu grą. O ile w przypadku Krymu mamy do czynienia bardziej właśnie z symulacją historyczną niż grą, tak w przypadku farmerów idziemy już bardziej w stronę gry, a w Mollwitz można powiedzieć, ten balans został w moim odczuciu przynajmniej odpowiednio osiągnięty. Gra opowiada o kluczowej bitwie okresu wspomnianej wojny, w której to armia pruska pobiła wojska austriackie, mimo że początek bitwy wcale tego nie zapowiadał. Była to bitwa dość ciekawa, także z punktu widzenia osiemnastego wieku, bowiem w potocznej opinii bitwy osiemnastowieczne nie należą do tych, które by twórcy gier szczególnie ukochali. Z czego to wynika? Ano z tego, że wówczas na polach bitew królowała klasyczna taktyka liniowa, która kazała ustawiać wojska bardzo geometrycznie, naprzeciwko siebie i o tym, kto wygra, decydowało tak naprawdę często lepsze morale danej armii, która lepiej wytrzymywała ostrzał artyleryjski, ostrzał piechoty, szarże kawalerii. Nie było w tym wielkiej finezji, manewrowania, kombinowania i tak dalej. Te miały miejsce dopiero tak naprawdę na poziomie strategicznym. Natomiast To tłumaczy, czemu tak naprawdę stosunkowo niewiele bitew osiemnastowiecznych jest lubianych przez twórców gier. Wiek dziewiętnasty, o, to już co innego. Tutaj e, czasy napoleońskie i wszystko, co się działo później, ale przede wszystkim czasy napoleońskie oraz, e, myślę, taki drugi element, który jest też e, ukochany przez twórców gier, czyli wojna secesyjna, e, mają tyle gier, że myślę, że wszystkie, gdyby zebrać nawet gry z jednego z tych okresów, to przebiłyby spokojnie ilościowo wszystkie gry poświęcone osiemnastemu wiekowi, jakie dostaliśmy na planszy. Natomiast bitwa pod Mollwitz była bitwą, pod, jak na realia osiemnastego wieku, dość ciekawą. Z jednej strony armia pruska, która przygotowując się do bitwy popełniła błędy. Tak, ta wspaniała, podobno działająca jak mechanizm zegarowy armia popełniła błędy w obliczaniu pola bitwy, w efekcie czego nie, żołnie, żołnierze nie zostali rozstawieni tak, jak wszystko powinno być, ale jedno ze skrzydeł zostało na przykład oddzielone od reszty armii zabagnionym strumykiem. Część wojsk została rozstawiona naprzeciwko zabagnionych strumyków, które z kolei utrudniały jej swobodę manewru. Ale to jeszcze nic w porównaniu z Austriakami, którzy przybywszy na pole bitwy, musieli rozstawiać się, dokładnie mając już naprzeciwko siebie gotową armię pruską. W rezultacie doszło do sytuacji ciekawych, sytuacji, które sprawiały, że bitwa ta odbiegała nieco od standardów klasycznych starć osiemnastowiecznych i jednocześnie mogła być pod tym względem ciekawym pomysłem na grę. Rzućmy bowiem te, te, zatem okiem na samą grę. I tak, w grze mamy y, książkę zasad i książkę y, scenariuszy. Książka zasad obejmuje kilkanaście stron. Y, jest ona wyraźnie krótsza i prostsza od wspomnianych przeze mnie wcześniej y, y, Krwawych Stepów Krymu. I jeżeli mieliście na przykład do czynienia z następną grą Sławka i os-, y, ostatnią grą wydaną w tym systemie, czyli Ostatnimi Wikingami, to wiele zasad jest bardzo podobnych do niej. Te gry zostały mniej więcej wydane na, podob-, na podobnej mechanice i jeżeli, zresztą podobny okres historyczny, bądź co bądź. W rezultacie, jeżeli mieliście do czynienia z jedną z tych gier, to wejście w drugą będzie takie, można powiedzieć, dość łatwe. Zasady zostały ujęte w sposób dość czytelny. Owszem, instrukcja, nie, instrukcja może nie powala, że tak powiem, od strony wizualnej, ale jeżeli chodzi o kwestię czytelności, to jest, powiedziałbym, całkiem nieźle, niezła. Jak sami widzicie, jest dość mocno zaczytana, ponieważ no, ja uczyłem się tej gry od zera praktycznie, więc miałem tutaj rzeczywiście zaczytałem się nią, nią i to widać, <laughs> myślę, po stanie kartek dość mocno. Natomiast jeżeli chodzi o generalnie zasady, to jest ona dość czytelna. Gra opiera się na typowej dla Sławka mechanice cheat and pull, czyli losowych aktywacji, przy czym są to aktywacje wzajemne. Nie mamy tutaj tego, co na przykład występuje w niektórych grach G M T, czyli po prostu mamy żetony wszystkich formacji, które są na planszy w jednym pudełku i losujemy sobie poszczególne żetony, aktywując po, po kolei te formacje. Tutaj aktywacje są wspólne, naprzemienne. Co do, o co, o co tu chodzi? Każdy gracz losuje po jednym żetonie ze swojej własnej puli aktywacyjnej, czyli zawsze mamy jeden na jednego, a następnie na podstawie inicjaty-, inicjatywy danego, danej formacji każdy gracz rzuca kością i ten, kto uzyska wyższy wynik plus inicjatywa formacji, ten aktywuje swoją formację jako pierwszą. W rezultacie nie mamy tutaj takiego ciągu, na przykład, jak to się może zdarzyć czasami w grach z całkowicie losową aktywacją, że jeden gracz zdoła aktywować kilka formacji, a drugi będzie musiał po prostu patrzeć i czekać i się modlić do, do swoich bogów, w zależności czy dowodzi Egipcjanami, czy dowodzi Babilończykami, Rzymianami, czy czymkolwiek innym, aby wreszcie dostał ten żeton. Nie, tutaj zawsze mamy taki dość, dość szybki przeskok z jednej strony na drugiej, czyli powiedziałbym takie połączenie mechaniki cheat and pull z mechaniką I go, you go. Następnie mamy książeczkę scenariuszy, która opisuje nam bardzo dobrze i szczegółowo. Za to zawsze Sławka chwaliłem, lubiłem, bo jest tak jak ja dużym geekiem historii i stara się, aby jego gry były zawsze bardzo dobrze z jednej strony dopracowane pod kątem historycznym, ale także aby miały odpowiednie wprowadzenie historyczne i aby gracz wiedział po prostu, w co gra, o co toczy się stawka i tak dalej. Poza tym Sławek ma lekkie pióro, to mu muszę też oddać. Pisze w sposób ciekawy, nie, nie pozbawiony czasem nawet lekko humorystycznych wstawek, ale trzeba przyznać ze smakiem, w efekcie czego jego, jego takie wstępy historyczne czyta się naprawdę przyjemnie. Następnie mamy same scenariusze. Gra y, posiada tak naprawdę y, dwa takie, y, nie, trzy. Trzy typy scenariusze. Pierwszy scenariusz czysto historyczny, y, czyli taki, który nam przedstawia y, starcie dokładnie tak, jak ono miało miejsce. W sytuacji, w której wojska pruskie się już ustawiły na polu bitwy, nieco koślawo miejscami, ale się ustawiły, natomiast armia austriacka dopiero wchodzi na pole bitwy. Pierwsza przybywa kawaleria, stara się osłonić roz, rozwinięcie linii piechoty. Mamy tutaj pewne zamieszanie z wojskami austriackimi, a Prusacy, a Prusacy mogą robić co chcą. Następnie mamy takie dwa scenariusze hipotetyczne. Te scenariusze pokazują nam sytuację, w której, w której mogłoby dojść do tego, że Austriacy wykazali się nieco większą sprawnością i ich wojska dotarły na pole bitwy o tyle szybciej, że zdołały się rozstawić. Szczególnie drugi z tych scenariuszy, który przedstawia sytuację, w której oba, obie strony rozstawiają się dokładnie tak, jak się powinny rozstawić, wedle wszystkich założeń epoki, jest o tyle ciekawy, że tworzy z Mollwitz taką typową bitwę osiemnastowieczną. Jeżeli chcielibyście w taką bitwę zagrać, mamy tutaj także taki scenariusz.
Pier- natomiast pierwszy scenariusz hipotetyczny jest o tyle fajny, że pokazuje rozstawienie wojsk austriackich trochę lepsze, ale nadal z błędami. Takie powiedzmy, powiedzmy, powiedzmy całkiem realistyczne także z ujęcia tego, jaki, jakie problemy spotykały wtedy Austriaków. No i dodatkowo, poza tymi trzema dużymi scenariuszami, mamy jeszcze taki malutki scenariusz wprowadzający, w którym y, mamy starcie stosunkowo niewielkich sił po obu stronach. I to, ten scenariusz jest takim samouczkiem swego rodzaju, który pozwala nam bez przeładowania się dodatkowymi zasadami, dużą ilością żetonów, po prostu sobie pochodzić, postrzelać, powalczyć i posmakować mechaniki bez konieczności wykonywania całej masy innych działań. Więc to tyle, jeżeli chodzi o scenariusze. Więc łącznie cztery scenariusze, z czego, jak powiedziałem, jeden duży historyczny z bogatymi zasadami historycznymi, jeden malutki wprowadzający i dwa takie bardziej konwencjonalne, z mniejszą ilością zasad szczegółowych, ale podchodzące do starcia bardziej, że tak powiem, osiemnasto, klasycznie osiemnastowiecznie. Następnie kilka kart. Kart jest tutaj sporo, ponieważ Sławek zawsze dbał, żeby w jego grach był, był zawsze podwójny zestaw tabel, czyli dla każdego z graczy. Więc także i tutaj jest podobnie. Mamy dwie tabele, dwa zestawy tabel. Po jednej stronie tabela, tabela walki, z drugiej strony wszystkie pozostałe tabele, tabele ostrzału, od razu ładnie, ładnie zrobione ze wszystkimi modyfikatorami obok, tabela odwrotu i jak powiedziałem, to jest w dwóch egzemplarzach. Następnie tabelki rozstawień. Każdy scenariusz, jak powiedziałem, ma swoje własne rozstawienie. Inaczej rozstawiają wojska się w scenariuszu historycznym, inaczej w hipotetycznych. I dla każdej armii mamy takie właśnie rozstawienie. Tutaj mamy jeszcze dodatkowo kolejne dwa zestawy tabelek związanych z terenem i szykiem wojsk. W tej grze właściwie wszystkie jednostki są w szyku liniowym. Możemy oczywiście wchodzić w czworobok, jeżeli chcemy, a naprawdę nieliczne jednostki, czyli huzarzy, jednostki takie bardziej rozpoznawcze, są także w szyku takim rozproszonym, luźnym. Natomiast generalnie nie ma tutaj jakiegoś takiego wielkiego kombinowania z szykami, jak to na przykład w niektórych grach już tych bardziej dziewiętnastowiecznych się zdarza. Także wszystkie informacje takie pomocnicze, które gracz potrzebuje, są na tych tabelkach i mamy, to, mamy je, można powiedzieć, pod ręką po jednym zestawie na każdego gracza. System walki, który jest tutaj, o, tu jest tabelka walki, jest, jak powiedziałem, dość charakterystyczny dla gier Sławka, który polega na serii testów morale dla obu stron, oddające właśnie to, co było charakterystyczne dla osiemnastego wieku, czyli to po prostu, która strona pierwsza pęknie pod wpływem tego, co robi druga strona. Oczywiście nie mamy, nie było już tutaj takich sytuacji, jak na przykład w czasie starożytności, jak na przykład w czasie wojen chińskich w Chinach toczonych, Kiedy to na przykład jedna strona potrafiła zrobić koncert, który tak sprawił, że drudzy, drudzy speniali, że uciekli z pola bitwy, zanim po, poszła chociaż jedna strzała, czy została jedna włócznia rzucona, bo druga strona tak bardzo wystraszyła swoją muzyką y, tamtych. No nie, tutaj y, zawsze trzeba się, trzeba do siebie postrzelać, trochę powalczyć, ale o wszystkim ostatecznie decydują testy morale. Najpierw y, testuje się atakujący, czy w ogóle udało mu się żołnierzy skłonić do ataku. Dla nas może dzisiaj się to wydawać śmieszne, ale gdy się czyta książki o osiemnastym, a nawet dziewiętnastym jeszcze wieku, to nierzadko do, yy, pojawia się informacja, że dowódca wyrwał się do szturmu, pobiegł, a za nim pobiegło trzech żołnierzy. Reszta została na swoich pozycjach, nie ruszyła się do ataku. Następnie sprawdzamy, czy, dowu- czy jak obrońca, jeżeli w ogóle udało się doprowadzić do tego ataku, to sprawdzamy, jak wytrzymał go obrońca. Czy stał twardo, odparł atak wroga, czy też uderzenie sprawiło, że obrońca się rozproszył i rzucił do ucieczki, a jeżeli wytrzymał uderzenie, to wykonujemy test morale dla atakującego, ostatni już, opcjonalny oczywiście, aby sprawdzić, czy, obroń, czy atakujący po odparciu jego ataku był w stanie odskoczyć, pozbierać się do kupy, czy też z kolei atakujący został pobity, zdezorganizowany i ucieka tam jak tylko daleko się da. Tak więc tak to wygląda. Następnie rzućmy okiem na planszę. Plansza utrzymana jest w konwencji graficznej dość charakterystycznej dla gier strategematy z tego okresu. Mój największy zarzut do tej gry, taki właściwie jedyny, to, są, to jest kwestia granic wysokości. Jeżeli tutaj spojrzycie na tę planszę, to myślę nawet przy zbliżeniu te różnice wysokości są dość słabo widoczne. Tu jak widzicie mamy najwyższy poziom wysokości, tym takim trochę beżowym kolorem. Tutaj taki, nie wiem jak to, jak, jakiego słowa użyć, morski, o, to jest poziom drugi, który występuje na większości planszy i tutaj jeszcze mamy taką, taki, taki, takie obniżenie w postaci koloru białego. Ale jak widzicie, myślę, że można było trochę większy kontrast zastosować i byłyby one czytelniejsze. Natomiast generalnie plansza jest, no trzeba powiedzieć tak, dość pusta, ponieważ tam w osiemnastym wieku starano się wybierać pola bitwy, które nie byłyby szczególnie no, trudne dla manewrów e, liniami piechoty i kawalerii. Tutaj mamy oczywiście spodem tor etapów, których jak widzicie za dużo nie ma. E, legendę. Plansza jest powiedzmy dość standardowych rozmiarów, natomiast całość starcia toczy się mniej więcej, jakby tak powiedzieć, Na tym, tym mniej więcej obszarze. Tu się obie armie rozstawiają. Tu y, y, Prusacy, tutaj Austriacy, przy czym Austriacy, y, jeżeli gramy historycznie, to wchodzą dopiero na planszę z tego, z tego rejonu, a jeżeli gramy y, bardziej hipotetycznie, to po prostu ustawiają się w takiej ładnej linii tutaj. I wtedy mamy rzeczywiście, jak powiedziałem, to co mówiłem, taki ładny, klasyczne, osiemnastowieczne starcie. Jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, to tak. W wersji hipotetycznej, przepraszam, w wersji historycznej ma ono bardziej dynamiczny i dramatyczny charakter, ponieważ Prusacy mają pewną swobodę działania. Ich wojska mogą ruszyć naprzód, a Austriacy muszą coś zrobić po prostu, żeby ich wojska dały radę się rozstawić, bo jeżeli tego nie zrobią, to Prusacy mogą im spuścić łupnia, zanim jeszcze gro wojsk będzie mogło wejść do akcji. Z drugiej strony, jako pierwsze do dyspozycji po stronie gracza austriackiego wchodzą jednotki kawalerii, a austriacka kawaleria w tej bitwie wyraźnie góruje nad pruską kawalerią i kiedy dochodzi do bezpośrednio starcia jeźdźców obu stron, oj, to wtedy Prusaki mają ciężko. Tak zresztą było w rzeczywistej bitwie, kiedy to na, w początkowym etapie starcia nic nie wskazywało na zwycięstwo wojsk pruskich, ponieważ austriacka jazda spuściła Prusak, prus, pruskiej tęgi łomot. W rezultacie wojska pruskie wcale nie mają aż tak z górki, jakby się mogło wydawać. Dopiero kiedy dochodzi do bezpośrednio starcia piechoty z piechotą, to tutaj rzeczywiście Prusacy mogą się wykazać wyższością w wyszkoleniu i kunszcie wojennym, ale jak powiedziałem, to wcale nie jest takie hop-siup i łatwe. W scenariuszach hipotetycznych Austriacy mają łatwiej, ponieważ ich armia ma do dyspozycji wszystko od samego początku ładnie ustawione i warunki zwycięstwa, które wymuszają na Prusakach działania agresywne, sprawiają, że jeżeli nawet Austriacy nie będą się jakoś szczególnie ruszać z miejsca, to mają spore szanse na zwycięstwo. To Prusak musi w tej grze zdecydowanie być stroną agresywną, a nie jest mu tak łatwo. Jeżeli chodzi o ten scenariusz mały hipotetyczny, to on po prostu rozgrywa się w takim niewielkim wycinku, wycinku planszy z uwzględnieniem niewielkiej ilości wojsk. Następna sprawa to są żetony. W grze żetonów nie ma może aż tak wiele, ale jest ich akurat. <clears throat> Te żetony, można powiedzieć, których bałem się na początku, że będzie trochę brakować, czyli żetony oznaczające spadek poziomu punktów morale, jest ich do, dosyć dużo i przy żadnej z moich rozgrywek nie zdarzyło mi się, żeby ich zabrakło. Natomiast zdarzyło mi się raz czy dwa razy, że zabrakło mi tam po jednym żetonie reakcji. Żetonie, który oznacza, że dany oddział zareagował na działania wroga. Jeżeli chodzi o grafikę na żetonach, to powiedziałbym, że prezentuje się ona całkiem ładnie. Żetony są yy, czytelne, wyraźne. Spróbuję Wam je pokazać, żeby wszystko było widać mniej więcej. Dla obu stron yy, Są dość podobne, oczywiście wykorzystujące ikonki żołnierzy z danej epoki. Spróbuję trochę przybliżyć teraz. Bardziej już nie mogę. To może kamerkę trochę obniżę. O, w tym momencie będziemy kombinować jakoś. Tak, żebyście widzieli, że wszystko. Na żetonach mamy tak naprawdę bardzo niewiele wskaźników. Tak naprawdę tylko i wyłącznie wskaźnik morale, po drugiej stronie morale obniżonego oraz wskaźnik gwiazdki przeznaczony w przypadku kawalerii. Zaś w przypadku piechoty mamy morale oraz modyfikatory do ostrzału. Zwykle piechota ma jeden modyfikator do ostrzału, ale niektóre, jako że niektóre piecho- jednostki piechoty w tej grze miały także swoje, że tak powiem, działa pułkowe, to regimentowe, to mamy dwa wskaźniki, jeden dla ostrzału z tej piechoty i drugi do ostrzału artylerii przynależnej do danego regimentu. Zaskoczyło mnie, kiedy na początku zobaczyłem, jak słaba w tej grze jest kawaleria, jeżeli chodzi o szarżę. No, zauważcie, że tylko nieliczne jednostki mają po jednej gwiazdce szarży. Spora część kawalerii w ogóle nie ma tych gwiazdek. Tak. Pytałem podczas którejś z rozmów ze, Sławk, ze Sławkiem, czemu ta kawaleria ani pruska, ani austriacka nie jest jakaś taka potężna w tej grze. A on mówi, no Krzysiek, a weź poprawkę, ile tam metrów śniegu leżało. Tam tak naprawdę był tak gęsty śnieg, a mówimy o bitwie, która została stoczona w kwietniu, że możliwości szarży kawalerii nie były tak imponujące, jakby się mogło wydawać, patrząc na to, co miewało czasem miejsce w tej epoce. Także tu mamy element, który, można powiedzieć, został oddany, jeżeli chodzi o kwestie historyczne. Dodatkowo w grze występują elementy, żetony pozwalające nam wykonać pewne zmiany w obrębie szyku. Tak jak na przykład tutaj widoczny żeton załamanej linii, bo jak powiedziałem, wszystkie jednostki piechoty są w szyku liniowym, natomiast piechota może też załamać linię. W ten sposób, poproszę o żeton piechoty jakiś tutaj. Przykryta takim żetonem zwiększa na przykład swoje, swoją możliwość ostrzału, bo normalnie piechota może strzelać do przodu, ale mając na przykład, będąc przykryta takim żetonem, zwiększa swoje możliwości ostrzału. Może też wykonać manewr pozwalający jej strzelać w obie strony, do przodu i do tyłu. Może też, ale to tylko dotyczy nielicznych jednostek, przyjąć szyk czworoboku. Taki żeton widzicie tutaj na przykład, który sprawia, że jest ona skuteczniejsza w obronie przeciwko kawalerii. Żetonów, jak, jak powiedziałem, w tej grze znowu aż tak wiele nie ma. Powróćmy może do trochę wyższego widoku ponownie. Tu widzicie wszystkie żetony. Ja mam je sobie pogrupowane zawsze w grach pod kątem formacji. Ich znowu nie ma aż tak dużo, aczkolwiek po rozstawieniu całej bitwy, bitwa wydaje się ich sporo. Natomiast Tak, w tej grze żetony nie znikają aż tak gęsto z pola bitwy jak w niektórych grach, jak na przykład w serii Great Battles of History, gdzie dość często się zdarza, że niewiele trzeba, aby żetony zmykały nam z pola bitwy. Tutaj takiego, takiego masakrowania nie ma. Tutaj, aby żeton został zniszczony, to naprawdę trzeba się postarać. Większość z nich po prostu ucieka nam z pola bitwy, tak jak na przykład w serii Musket and Pike. I to, że żeton nam zniknie z planszy, najczęściej zawdzięczamy nie tyle jego wyniszczeniu w toku walk, ale temu, że po prostu zredukujemy morale do zera i nam chłopcy zwiewają i hulaj dusza, nie mamy możliwości ich zatrzymania. Więc to by było tyle, jeżeli chodzi o tę grę. Ktoś mógłby spytać, czy jest to dobra gra na start z tym systemem. A więc tak. Tematycznie jest to, jak to jest, jest to gra bardzo ciekawa, ponieważ niewiele gier o osiemnastym wieku w ogóle wyszło w Polsce, a i na świecie nie ma ich znowu aż tak dużo. Jeżeli, jeżeli macie do wyboru, to ja polecam o, o tyle Ostatnich Wikingów, że po pierwsze tematyka, myślę, dla Polaka także dosyć ciekawsza, a po drugie system podobny, a tutaj mamy jednak trochę więcej rzeczy, bo mamy aż dwie bitwy i też kilka scenariuszy. W związku z czym na pewno pod względem zawartości Last Vikings będzie grą trochę ciekawszą. Natomiast jeżeli chcecie posmakować takiego typowego osiemnastego wieku na planszy, a myślę, że jeżeli ktoś po-, pograł sobie w cza-, czasy napoleońskie, to w pewnym momencie może poczuć taką ochotę, to wydaje mi się, że Krwawe Pola Mollwitz są taką grą, która może pozwala wam to posmakować, a jednocześnie jakoś tak da, po-, da to wrażenie, że nie był to od strony bitewnej tak nudny wiek, jak to zwykło się potocznie uważać. Także myślę, że spokojnie grę mogę polecić. Nie, poza drobnymi tak naprawdę kwestiami, takimi jak choćby te zaznaczenie różnicy wysokości, nie znalazłem w niej zbyt wielu uchybień. Pod tym względem jest to pozycja na pewno ciekawa. Jest to wreszcie poza tym pozycja polska, a zawsze uważam, że naszych warto wspierać. Nie wiem, jak z jej dostępnością. Uczciwie mówię, nie wiem, jak dzisiaj jak sprawa wygląda z dostępnością i osobiście żałuję, że Sławek zakończył swoją współpracę ze Strategematą wraz z ostatnimi Wikingami, bo liczyłem na to, że pojawi się kilka kolejnych gier poświęconych osiemnastemu wiekowi, czy to czasom Wielkiej Wojny Północnej, czy to właśnie bitwom samego starego Fryca. No wtedy jeszcze młodego Fryca, bo prosiło się naprawdę o więcej. No niestety tego raczej nie dostaniemy, a szkoda.